Siema, siema, Torii, dzisiaj znajduję się na moim specjalnym koncie deweloperskim, gdzie mam dostęp już do trzydziestego dziewiątego sezonu w Brawl Stars. Przetestujemy sobie wszystkie nowe skiny z tego sezonu i troszkę więcej o nim wam powiem. Co prawda sezon ten będzie dopiero za dwanaście dni, jak to nagrywam, ale zobaczycie, że to zleci bardzo szybko i warto te wszystkie rzeczy już o nim wiedzieć. Zanim do tego przejdę, umówmy się tak, że każdy, kto chciałby mieć ten kolejny nowy sezon karnetu, w którym będzie Edgar, zostawia teraz łapeczkę w górę pod tym filmem, to postaram się wam zrobić jakieś rozdanie. Jak będzie dużo łapek w górę, będę wtedy widział, że coś takiego chcecie i jak wyjdzie ten karnet, to wam to ogarnę. Więc już lecimy sobie do testowania pierwszych rzeczy, ale przed tym tutaj szybko wyświetlam dziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym, wystarczy, że właśnie będziesz mnie subował. Z góry dziękuję. No i dobra, od czego sobie zaczniemy? Mamy takie tło, to jest tło, które będzie też przy wyjściu Case. Gdy wyjdzie ta nowa zadymiara Case, którą mamy tutaj, już dwudziestego dziewiątego maja będzie jej przedwczesny dostęp, to zarazem będziemy mieli też takie fajne nowe tło, ale tła w lobby podczas tego nowego sezonu będą też inne, między innymi to takie fajne żółte, ono mi się akurat bardzo podoba i ono chyba będzie podczas tej areny zadymy, bo to będzie też nowy tryb, który będziemy mieli właśnie okazję zobaczyć i grać w nim w tym nowym sezonie. No dobra, wbijam do katalogu, żeby sprawdzić wszystkie skinki z tej kategorii, bo to jest właśnie kategoria inwazja Kaiju. I tu mamy kilka skinów z tego trzydziestego dziewiątego sezonu. Na początek Clancy Kaiju. Ja już jakiś czas temu je testowałem, ale w sumie było to dawno temu, zleciało trochę od tego czasu, pozapominałem, jak te skiny wyglądają w grze, więc sprawdźmy sobie. Ten skinek będzie warty siedemdziesiąt dziewięć gemików, będzie niebieskiej rzadkości. No i co mogę o nim powiedzieć? No nie jest zły, jak na skina do Kenjiego to spoko, bo Kenji nie ma żadnych innych fajnych skinków, więc ja myślę, że warto będzie go kupić i mimo że nie jest jakiś idealny, no to na pewno go zakupię. Co prawda ulcik mi się podoba, to jest jego duży plus, ale poza tym to ciężko jakiś inny plus tutaj znaleźć w tym skinie, no chyba jego cenę, że jest niska. Myślę, że w ogóle któryś z tych nowych skinów, oczywiście nie licząc tych karnetowych, będzie darmowy. Nie wiem jeszcze który, zobaczymy. Zawsze co sezon twórca jakiegoś jednego skinka za darmo dają, ciekawe jak to będzie tutaj. Bo właśnie jeśli chodzi o skiny z karnetu, mamy tutaj zamaskowanego Edgara, to jest ta trzecia wersja. Mamy oprócz tego Edgara Shine, takiego bardziej tutaj czerwonego, no i driftowca Edgara, takiego w ciemniejszych kolorkach. Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu, który z tych trzech wersji najbardziej wam się podoba, jeśli chodzi o skiny Edgara. No generalnie to jest pierwsza i według mnie ona może być najlepsza. Patrzcie, ten czerwony kolorek naprawdę spoko pasuje z tymi fioletowymi mackami, z tym takim jego szalikiem i ma bardzo ładne animacje, taki atak toksyczności, wypadają tam takie zielone farby, więc mi się ten skin podoba szczerze. No wiadomo, Edgar ma lepsze skiny, ale ten jest spoko. Zobaczmy tą wersję teraz. Wiecie, no ja myślę, że nie ma co narzekać, bo nieraz dostawaliśmy gorsze skiny w karnecie, <laughs> więc no te nie są takie najgorsze aż. A ten skinek do Edgara też nawet spoko. Ten biały nie wygląda źle w połączeniu z żółtym czy tam złotym, z tym, że tamten czerwony podoba mi się bardziej. I jeszcze jego ostatnia wersja. No i tutaj muszę wam powiedzieć, że chyba w sumie z tych podoba mi się najmniej. No nie wiem, no to jakoś mi po prostu te kolorki do siebie nie pasują. Ten niebieski z różowym tak dziwnie to troszkę wygląda na tych mackach, więc ta wersja chyba będzie najgorsza. Kolejny skinek, którego sobie sprawdzimy, to galaktyczny Griff i on jest rzadkości epickiej. Z tym, że tego oto Griffa, którego już sobie tutaj ustawiamy, o proszę bardzo, sprawdzimy na tym nowym trybie Arena Zadymy. Zagrajmy ją sobie. Ostatnimi czasy troszkę bardziej ogarnąłem, o co w tym trybie chodzi, więc na pewno będzie mi się dużo łatwiej grało, ale na pewno jeszcze dużo tego trybu muszę się nauczyć. No podstawa to rozwalić działko, które jest z boku, to jest nasze działko, a po drugiej stronie mamy działko drużyny przeciwnej.
Na środku będą respić się roboty, jeśli będziemy je rozwalać, no to wtedy będziemy coraz to mocniejsi. No i dobra, to idę z moimi teammate'ami, kogo oni w ogóle mają ci nasi przeciwnicy? Jest Poco. Oj, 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 to działko mnie zaraz rozwali. Dobra, patrzcie, rozwaliłem Poco, jestem już troszkę silniejszy, zaraz będę miał drugi level, więc teraz ładujemy w to działko jak najmocniej się da. E, powiem wam, że to nie jest wcale takie proste. Zbiliśmy dopiero pięć procent na tym <laughs> działku, a musimy zbić sto procent. Później zająć się jeszcze działkiem, które jest na samym końcu. Dlatego na razie muszę się wzmocnić i pozabijać sobie troszkę robotów chyba, bo wtedy będę dużo silniejszy, nie? Tak trzeba robić. Widzicie, już mam drugi level, mam teraz więcej H P, zadaję mocniejszy damage i po prostu będzie mi dużo łatwiej, nie? Dobra, atakujemy sobie szybciutko, patrzcie, to działko też mocno teraz obrywa, więc to jest tutaj dobra informacja dla nas. Patrzcie to, razem z robotami je tutaj nawalamy. Szybko rzucę może jeszcze gadżecik. <laughs> O, patrzcie, ładnie to zrobiłem, jakiś tam damage już zadaliśmy. To teraz skupię się na tych robotach na środku, póki mnie nie widzą. Rzucam tutaj też w nich ulcika, takiego, żeby ładnie siadł, patrzcie. Idealny ult, no i trzeba je szybko porobić. Jakim cudem te roboty odzyskują H P? Jak ich się przyatakuje, to im H P wraca, co jest? No one są za mocne. Dobra, rozwaliłem jeszcze szybko tego robocika. E, idziemy atakować znowu to działko, żeby jak największy damage był. Pięknie. Dalej jeszcze żyję, ani razu nie dedłem. Ale może zajmijmy się też trochę tym skinem, którym gram. No w gierce nie wygląda on jakoś super. Są dużo lepsze skinki do Griffa i to trzeba sobie wprost powiedzieć. Ma on ładne ataki, to jest akurat jego duży plus, ale za sto czterdzieści dziewięć gemików ja raczej na pewno nie będę go kupował. No to to jest raczej pewne. Uwaga, walimy ulcika, dobra, kolejne punkty lecą na moje konto. Już mam piąty level, więc jestem dużo silniejszy od tych botów, które mają na przykład dopiero drugi level jak ten Poco. Mam nadzieję, że z nimi nie przegram. Uwaga, nawalamy kolejnego robota, który jest jeszcze silniejszy i mamy teraz wyższy level, szósty. Patrzcie, ile tych robotów tu jest na środku. Zaraz postaram się podejść na sam koniec mapki, ale najpierw walimy szybką hiperę właśnie w tą stronę. Patrzcie, jaki damage im teraz zadałem. Już zostało tylko trzydzieści parę procent na ich sejfie, więc myślę, że szybko im to działko zbijemy. dwadzieścia procent już tylko zostało dawać. Musimy teraz szybko to wykorzystać, póki jest dobry moment. Ostatnie procenty, trzy tysiące H P. Dobra, mamy to. Działko rozwalone. Wjeżdżam z szybkim ulcikiem. Oj, nie najlepiej go chyba trafiłem, <laughs> ale mogę się teraz poprawić i właśnie atakujemy szybciutko kolejnego gasa. Dobrze mi idzie. Tu jest to działko największe, ono ma sto tysięcy H P. Zanim je rozwalimy, może trochę minąć. Mam w ogóle nowe emotki Matcherino, które sobie ustawiłem na tym koncie deweloperskim. Tak one będą wyglądać. To jest pierwsza z nich, a zaraz pokażę wam jeszcze drugą. Ona jest z takimi pieniędzmi, ale czekajcie, niech mi się to szybko tutaj odrespi. O, patrzcie, tak wygląda ta druga emotka, też jest nawet spoko. My teraz robimy szybki podjazd właśnie w stronę tego działka i całkiem niezły damage mu zadałem, więc spoko. Dodatkowo pomaga mi w tym Shade z mojej drużyny i możemy ich teraz mocno zbić. Patrzcie, jak ich nawalamy. No i to mi się podoba. O, ale damage jest zadawany, człowieku. Dobra, powinniśmy to wygrać, myślę, ale u-, trzeba uważać cały czas, nie? Teraz jest ten moment, wykorzystajmy to. Szkoda, że mam tak słabo z amunicją, <laughs> bo już nie mam jak strzelać. Ostatnie czternaście tysięcy H P tutaj na tym działku zostało, więc dawać, może to jest ten moment, kiedy właśnie to wygramy. siedem tysięcy i jest! Zwyciężyłem. Teraz chwila prawdy, ile dostaniemy pucharków? Plus szesnaście, czyli podwójne pucharki są. Normalnie by było osiem, a jako że to jest taka dosyć długa gierka, to dostaje się szesnaście za wina. Ale bez zamulania lecimy do kolejnych skinków. Teraz czas, drodzy widzowie, na koletkę może, o.
Colette Tokusatsu to jest epicki skinek, który jest bardzo ładny i mi się podoba. Może najlepszy skin do Colette to nie będzie, ale na pewno jeden z lepszych, więc tutaj trzeba go pochwalić. W końcu jakiś taki fajny skin w tym sezonie, bo te skiny nie są jakieś wybitne. Zobaczcie, jak to wygląda z ulcikiem, bardzo ładne ataki, no nie mam się do czego doczepić, jeśli chodzi o tego skina. No co, zostały nam jeszcze dwa skinki. W sumie to dokładniej cztery skiny, ale w tym jeden z nich ma trzy wersje. Chodzi mi o Mecha Finxa, to jest jego główna wersja. Skin ten będzie kosztował trzysta gemów, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie, więc chyba za tą cenę to aż tak bardzo szału nie robi. Oczywiście w fioletowej wersji jest całkiem ładny i podoba mi się najbardziej z tych wszystkich, ale trzysta gemów to bym raczej za niego nie dał. Ataki ma fajne, tylko szkoda, że one są w niebieskim kolorze, bo to nie pasuje do koloru tego skina. Zobaczcie ulcika jeszcze szybciutko, tak to wygląda, ładny ult. A Mecha Wood Sphinx to jest jego inna wersja, która no jest dosyć średnia. Zresztą sami widzicie, jak się prezentuje w grze, yy, fioletowa jest dużo lepsza. I mamy jeszcze trzecią wersję karmazynową, taką bardziej pomarańczowo-żółtą, ona też jakoś za bardzo mi się nie podoba. I przejdźmy do ostatniego skinka, czyli Monstrum Miko. Yy, on jest szczerze kozakiem, to jest chyba najlepszy skin z tych wszystkich. No i bardzo się cieszę, że będę go miał, to sami widzicie, jak on kozacko wygląda, jakie ma piękna animacja. Zobaczcie jeszcze teraz tego ulcika. Yy, no, będzie, będzie Miko pykany, może go wbiję na max rangę. Oczywiście zapomniałem jeszcze o kilku skinach za trzydzieści gemów, dokładnie to za dwadzieścia dziewięć, między innymi ten do Surge'a. Yy, mamy tam jeszcze kilka innych, na przykład do Bulla ze złotym Rolexem, który jest całkiem spoczko. Są też troszkę gorsze skiny za trzydzieści gemów z tego nowego update'u, yy, no ale one też będą mniej więcej właśnie wchodzić w tym sezonie trzydziestym dziewiątym. Będziemy mogli je stopniowo kupować. Może nawet wszystkie wejdą naraz do sklepu, kto wie, jak to twórcy zrobią, ale chciałem wam o nich powiedzieć, bo one też są nowymi skinami, skinami, które jeszcze nie wbiły. Napiszcie, który z tych skinków według was jest najlepszy, a w tym odcinku to już na tyle. Widzimy się dzisiaj na live'iku o godzince osiemnastej z Brawl Cupa, drugi dzień. Pozdro!